Cześć, tu Weronika z ekorepetycje.net. Oto listopadowa EduPrasówka, czyli co się działo w edukacji. Wystartowały konsultacje projektów nowych podstaw programowych dla przedszkoli i szkół podstawowych. Jeśli chcesz mieć wpływ na kształt tych projektów, wypełnij formularz do 18 grudnia. Parlament jednogłośnie przyjął ustawę, która przywraca wyrównania za niezrealizowane godziny ponadwymiarowe. To takie godziny, w których nauczyciel jest gotowy do pracy, ale nie z jego winy lekcja się nie odbyła. Dodatkowo opublikowano rozporządzenie, które upraszcza procedurę oceny pracy pedagoga. Od 30 listopada nauczyciele mogą już korzystać ze swojej cyfrowej legitymacji w aplikacji mObywatel. Fundacja Twarze Depresji uruchomiła bezpłatną linię wsparcia psychologicznego dedykowaną nauczycielom. Można skorzystać z pomocy w każdy poniedziałek między godziną 13 i 17. Szkoły podstawowe i ponadpodstawowe mogą zgłaszać się do projektu Klucz do Kosmosu Polskiej Agencji Kosmicznej. Do zdobycia są zestawy edukacyjne inspirowane misją naszego polskiego astronauty Sławosza Uznańskiego-Wiśniewskiego. Nabór trwa do wyczerpania zapasów, dlatego warto się pospieszyć. Instytut Cyfrowego Obywatelstwa opublikował raport Internet Dzieci. Czytamy w nim m.in., że ponad połowa dzieci w wieku od 7 do 12 roku życia korzysta z portali społecznościowych dozwolonych od 13 roku życia. W tym samym czasie rząd Australii wprowadził całkowity zakaz korzystania z mediów społecznościowych młodzieży do 16 roku życia. Więcej informacji z obszaru edukacji znajdziesz na naszym blogu na stronie ekorepetycje.net. A co Twoim zdaniem powinno się zmienić w edukacji najszybciej? Napisz w komentarzu.